Dzień dobry. Czy małżonkowie mogą napisać wspólny pozew i czy jest coś takiego jak wspólny pozew o rozwód? Co do zasady nie, ale możemy zrobić ugodę, aby przekonać sąd, że tak naprawdę jest pełne porozumienie w sprawie. Ale zanim Państwu wytłumaczę, przedstawię się, nazywam się Marta Wnuk i jestem adwokatem, prowadzę kancelarię adwokacką w Warszawie. A zatem wracając do naszego tematu. Co się rekomenduje w takich sprawach, jeżeli tak naprawdę chcecie złożyć wspólny pozew? Ja w swoich sprawach robię to w ten sposób, że przede wszystkim do każdej sprawy, gdzie jest pełne porozumienie, załączam ugodę, gdzie dwie strony podpisują oświadczenie. Może to być oświadczenie z jednym zdaniem. Oświadczamy, że zgadzamy się na rozwód bez orzekania o winie i dwa podpisy, data, miejscowość. To dla sądu jest znak, że macie pełne porozumienie i na ten moment co do zasady nie będzie eskalacji konfliktu i macie szansę na to, że faktycznie ten rozwód przebiegnie spokojnie i szybko. Jak sąd otrzymuje taki pozew z ugodą, to ma taką informację już, że jest ugoda i będzie dobrze, będzie szybko. Stąd też w praktyce najczęściej wysyła taki pozew, bo musi w kwestii formalnej do strony pozwanej, zobowiązując stronę pozwaną do ustosunkowania się. To jest też kwestia formalna, a odpowiedź może również być jednozdaniowa, że zgadza się pozwana, pozwany na owy pozew i żąda i prosi Wysoki Sąd o rozwiązanie małżeństwa bez orzekania o winie. I uwaga, a co w przypadku, gdy są dzieci? Sprawa się komplikuje, ale też są na to możliwości. Zrobimy krótki stop i Państwu powiem. Porozumienie. Tak, jeżeli są dzieci, możemy sporządzić porozumienie. Nie rekomenduję na własną rękę tego czynić, albowiem są bardzo często problemy pod tytułem kontakty niewłaściwie uregulowane, tudzież alimenty niewłaściwie zasądzone, tudzież określone, czyli określone w jakiejś kwocie, tak naprawdę nie wiadomo, na co są te alimenty i co wchodzi w skład alimentów. Albo porozumienie, że nie będziecie ustalać kontaktów. Świetnie, ale to nie jest dobra droga. Dziecko trzeba stymulować do kontaktów i rekomenduje się, żeby jednak kontakty były ustalone. Dla Tak naprawdę też dla rodziców jest to w praktyce wygodniejsze, albowiem nie ma takiej zasady, że wpadnie kiedy wpadnie, tata czy też mama, weźmie kiedy weźmie, odda kiedy odda. To niestety idzie w kierunku niestety kłótni i nie sprawdza się w praktyce. Rzadko gdy faktycznie jest w tym zakresie porozumienie i e, udaje się małżonkom byłym, tudzież rodzicom w ten sposób porozumieć się. A zatem, jeżeli chcemy szybki termin do sądu, zawsze po wniesieniu pozwu o rozwód wraz z ugodą albo z porozumieniem, możemy prosić Wysoki Sąd o przyspieszenie terminu. Jeżeli sąd będzie przekonany, że naprawdę będzie szybko, to dopiszę Państwa, ja to tak mówię, do wokandy, czyli na przykład wokandę kończy piętnasta trzydzieści, do czternastej ma najczęściej wyznaczone takie planowe rozprawy i niekiedy dopisuje do wokandy, aby poprawić chociażby statystyki, tudzież mieć zamkniętą sprawę. Jest to możliwe i tutaj nie są kwestie znajomości, tylko sąd to też człowiek i trzeba się kierować, że tak powiem, intuicją. Jeżeli Wam bardzo zależy na tym, żeby to było szybko, po prostu poproście o to sąd. Można poprzedzić oczywiście mediacją taki pozew, ale tak naprawdę, szczerze mówiąc, ja też jestem mediatorem i niekiedy, jak ludzie nie mają porozumienia, w ogóle koncepcji nie mają, to mediacja też dużo im nie da. Dlatego też w pierwszej kolejności e, zastanówcie się, jak chcecie to rozwiązać. A zatem, jeżeli nie ma dzieci, uwaga, jest prosto. Jest pozew z ugodą, wysyła sąd odpis pozwu, strona pozwana musi się do tego ustosunkować. Jak są dzieci, rekomenduje się porozumienie i dzięki temu będziecie mieli tak naprawdę szybko i konkretnie i tego Państwu życzę. A zatem życzę Państwu sprawiedliwych wyroków, życzę Państwu dobrego dnia i dużo miłości i dużo radości w życiu, bo nawet w tym trudnym okresie życia jest to do przejścia, a po tym okresie zawsze są też te dobre dni. A zatem tego Państwu życzę z całego serca i tymczasem serdecznie pozdrawiam. Dziękuję.